Dzień dobry w piękną, słoneczną środę. Mamy 1 września, godzina 7:01. Dzieci pewnie idą do szkoły lekko niezadowolone. My z większym zadowoleniem, myślę, idziemy do biura. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to dzisiejszy odcinek będzie podsumowaniem miesiąca sierpnia. I dziś teraz rano, patrząc wstecz w sierpień, pamiętając mało szczegółów, mogę powiedzieć, że to był bardzo taki dziwny, nudny miesiąc. Nic się nie działo. Miałem wrażenie, że wszyscy gdzieś tam są na tych wyjazdach, na wakacjach. Nikt nie myśli o kampaniach, o akcjach sprzedażowych. I tak bym ten miesiąc podsumował, ale pewnie jak zajrzę w notatki, zrobię takie prawdziwe podsumowanie, którym się z Tobą podzielę. Będzie bardziej barwnie. Jeśli dobrze liczę, to chyba już 7. dzień w moim nowym biurze. No nie wszystko jest jeszcze dopracowane, ale jakoś da się działać. Widzisz, przyniosłem sobie dwa takie kwiatki śmieszne. Bardzo fajnie tutaj oddzielają tę przestrzeń. Wczoraj na kanapie robiłem sobie masterka, więc wreszcie mam kanapę w biurze. Lampy, aha, jakoś tam jest. Ta jest taka do pracy, żeby dawała mi światło, ale fajnie ono się odbija od tej ściany i potem wraca na to i tak fajnie zmiękcza obraz. To jest nowy kadr, totalnie jeszcze niedopracowany, ale zacznę od kupienia nowej kamerki. Potem tu będzie jakaś fajna żarówka, dawała taką aurę i tutaj coś poprawimy. Aha, a tam będą maty wygłuszające. No i co? Jest po 9:00, a pies się w ogóle nie upomina, żeby wyjść. Nie chce się wychodzić, tak? Nie chce się wychodzić na ten deszcz. Ej. No i mam już mały blok pracy, ale w lekkim rozproszeniu. Schowam się przed wiatrem. W lekkim rozproszeniu, <laughs> gdyż miałem kilka konwersacji już, ale to bardzo dobry znak, bo jest 1 września, jest po wakacjach i ludzie może w końcu zaczną działać i pracować, a nie jeszcze wyjeżdżać i zaczną robić jakieś kampanie. Więc bardzo dobrze to zwiastuje, że coś się zaczyna dziać. A jeszcze się pochwalę, bo zrobiłem dzisiaj coś, czego jeszcze nie robiłem. Do klienta zrezygnowanego mojego, który podał numer telefonu, zadzwoniłem i go tam zagadałem, zapytałem, co tam, jak tam, czy wraca, czy nie wraca. Fajnie, że się przełamałem, bo w ten sposób jeszcze nie działałem. To już taki opór czułem, no i go pokonałem. No dzień dobry, i zrobiła nam się godzina chyba o 16:25, tak jakoś dzień zleciał, dużo rozproszenia. Zrobiłem może godzinę, no dobra, zrobiłem 95% podsumowania finansowego, kilka jakichś wyjazdów, kilka rozmów, kilka wiadomości, dużo rozproszenia dzisiaj, tak bym podsumował ten dzień.
No ale cóż, trzeba zrobić podsumowanie miesiąca. Teraz będę robił właśnie podsumowanie takie bardziej planów i projektów. I tutaj też przekażę, że to, co chcę przekazać. Mimo że sierpień, mimo że nic tam nowego się nie pojawiało, może przyrosty na BeTimes są małe, ale jednak ci, co korzystali, no oczywiście dobra, kilka procent zrezygnowało, to nawet zauważalny był procent. No ale to już jest na tyle stabilny biznes, że w miarę te przychody jakoś są takie ustabilizowane i nie było jakichś dużych odchyleń, więc można uznać miesiąc za całkiem w porządku. No jeszcze tam parę cyferek, jakby trochę było wyżej, to byłoby tak idealnie, idealnie. Ale jest dobrze. Nagrałem kilka zimnych wideo dla osób na fejsie, na Messengerze, bo takie było zadanie na dziś i się przełamałem, choć bardzo tego nie lubię, jest przed tym opór. No a teraz siadam do komputera i lecimy dalej z tematem. No i robię sobie podsumowanie tygodnia. Mam wypisanych najciekawszych 50 punktów, o wszystkich pewnie nie powiem, powiem o tych, które są najważniejsze i tymi, którymi mogę się podzielić, bo pewnie nie wszystkimi mogę. Nastąpił spontaniczny pomysł, aby wyjechać sobie do Warszawy na 2 dni w sumie. Było małe workation, bardzo, bardzo fajny, spontaniczny wyjazd. Mam tutaj zapisane, że w słaby dzień, bardzo krytyczny, spiąłem dupy, napisałem maila na 99%, pokonałem opór. Ustaliliśmy też spotkanie w październiku, w sumie za miesiąc już będzie naszego masterminda, aż 3 dni, 2 noce będziemy się spotykać, będzie naprawdę, naprawdę będzie grubo. Olśniło mnie, że dużo czasu na telefonie, dużo zajmuje mi chociażby montaż vloga, no i też jak już potem nie było takiej chęci, to też nie nagrywałem tego vloga. Myślę, że też z telefonu mniej trochę korzystałem po tym, jak dostałem olśnienia, ale to tak czasem przychodzi mi to olśnienie, czasem potem spada. Zrobiliśmy zakładkę BeTimes Academy, gdzie tam są wszystkie płatne i takie główne, fajne, ważne materiały edukacyjne i te takie materiały premium właśnie też płatne. Trenowałem rowerem do mojego wyzwania, które niestety się nie odbędzie, bo odpuściłem w pewnym momencie. Długi temat, no ale czasem trzeba odpuścić. Mam mnóstwo wymówek, którymi mógłbym się teraz dzielić, ale to też nie o to chodzi. Fajnie, że i tak sobie porobiłem sporo kilometrów podczas tych treningów zaraz tam na początku tego. Norma dla mojego klienta godzinowa zrobiona. To co fajne, zrobiłem procedurę backupu projektów w Asanie i wreszcie ja nie muszę tego robić. Nie żeby to było uciążliwe, ale stawiało zawsze jakiś opór i zawsze to jakieś parę minut zaoszczędzone w miesiącu. Pierwsza płatność, taki pierwszy płatny klient, który już naprawdę zapłacił za landingi na BeTimes, więc to takie symboliczne wydarzenie. Wniosek, moja równowaga chciała sobie poleżeć w niektóre dni, a teraz na przykład jestem w takim stanie, że moja równowaga życiowa nie chce sobie poleżeć, chce cisnąć, chce działać, ale to jest normalne, że to jest znowu taka sinusoida. Były drobne poprawki na landing page'u, zrobiliśmy nowy slogan, numer telefonu, numer telefonu proszę na rejestracji, takie drobne kosmetyczne rzeczy. Przez pierwsze 2 tygodnie grubo też cisnąłem siłownię, właśnie rower, robiłem tabatę, było bardzo, bardzo intensywnie. Potem miałem trochę spokoju. Za dużo planuję, za dużo rozpisuję, a za mało działam. Tak, ale teraz po konsultacji z Klaudią, która była w sierpniu, można to też dodać do podsumowania, właśnie gdzieś mi tam wynikło, że mam bardzo ten analityczny umysł i taki mam sposób działania, że niestety, ale muszę mieć wszystko rozpisane, zanim zacznę to działać i to jest blokujące. Myślę, że z tym chcę walczyć, żeby popełniać więcej błędów i więcej działać natychmiast i żeby nie musieć mieć wszystkiego rozpisanego. Wniosek taki, że rejestracje na Bitańs trochę słabo konwertują. Tak, taki wniosek w sierpniu. Myślę, że to jest spowodowane wakacjami. Ja myślę, że teraz w wrześniu wszystko to ruszy i będzie totalnie inaczej. To normalne, że to jest takie trochę wahania sezonowe. Domyślnie włączyłem każdemu program partnerski. Może to zmniejszy trochę barierę wejścia w ten program. Zobaczymy. Wniosek o heksagon szczęścia, czyli te różne obszary życiowe trzeba dbać, ale niekoniecznie równolegle, tylko w różnym czasie o te różne obszary trzeba zadbać. Praktykuję też wdzięczność, takie 5 rzeczy, za które jestem wdzięczny, może nawet czasem więcej, rano i wieczorem. To mi daje takiego spokoju, bo miałem właśnie z tym trochę problem, sobie rozkminialiśmy nawet na mastermindzie i tak wyszło. Pomysł z przeprowadzką biura właśnie, jak widać jestem w nowym biurze, przeprowadzka się udała. Trzeba tu jeszcze sporo rzeczy zrobić, poprawić, usprawnić. Co będziemy robić? Jednak natychmiastowa decyzja, natychmiastowe działanie. Tutaj za dużo nie planowałem. Mogę być dumny z tego, że pokonałem taki opór. No, wpadliśmy na pomysł, żeby codziennie robić te live'y promocyjne, informacyjne o landingach. No i zaplanowałem sobie szybko tematy i codziennie w południe gdzieś tam robię krótkiego live'a, tam 15-30 minut, omawiam jakąś funkcjonalność, rozwiązuję jakiś prosty problem i w ten sposób gdzieś tam mam nadzieję, że ten live'ik się mignie, mrygnie komuś i trafi do niego ta informacja, że te landingi mamy. Testuję, praktykuję nowe suplementy w pełni, w całości, nawet już po 2 tygodniach kolejne specyfiki. Po tych kolejnych myślę, że są zauważalne efekty, ale to też nie będę się tutaj za dużo wypowiadał. I teraz 1 września czuję, że powracam właśnie w ten stan wymiatania, czyli wchodzę na górkę efektywności, produktywności. Jestem na górce tej sinusoidy. No i to tyle z podsumowania, chyba całkiem sprawnie, może nawet nie będzie tak nudno. No, tyle ode mnie. Ja też muszę ogarnąć kilka rzeczy odnośnie tego zamknięcia miesiąca. Jest 17:30, fajnie byłoby to skończyć dzisiaj. Dziękuję za uwagę.